Przedstawię wam prezentację z Titanikiem w roli głównej. Oj, chyba dawno to nie sprzątano taki syżeszok. Zaraz ją zjebiemy, wiemy co on knuje, a teraz chce jej przed pożegnaniem język odgryźć, żeby krzyczeć nie mogła. Chyba coś mu nie wyszło, bo ta szmata nadal z nim gada na temat, jak zajebać matce z bekendo. Ale zajebiste, można poczuć się jak nad Titanic, co tylko że tam mieli lepiej, bo zjeżdżali pizdami i spadali do big basenu. A to właśnie Rosę jak rosą zajeboje matce z bekendo i zaraz ją wyjebie przez statek, bo jej pysko jest dzira jedna. A to chyba odbiło temu, co śpiewa zostawcie Titanica, bo ktoś już na niego wjechał i robi tak zadymę. A to kawałek jak nagrywali go na żywo 15 kwietnia 1912 roku, ale była impreza w choj. Oż ty dziwko jebana, ja ci dam szwendać się po kątach z kapitanem. Właśnie teraz jest ta najlepsza chwila, kiedy statek trafia w lot. Kochankowie w pełni są napaleni na taką chwilę zatopienia. Lecz gdzieś tam w Ameryce przed zatopieniem Titanica wszyscy już o tym wiedzą. A to ktoś korzysta z dobrych rad Rose i Jacka. Titanic płynie pełną wolna parą, bo tam na dole wrzucili matkę Rose do kotła i pierła, prawdopodobnie stąd ta tragedia rozniosła cały statek. Biedna kobieta zobaczyła swojego Jacka, jak bzyka inną szmatę. Zobaczyłem ją i wiedziałem, że to znakomita dziwka do mojego sekshopu. Najlepiej nadają się do tej roli owieczki, hehe. Kapitanowie zastanawiają się, czy nie wyjebać Rose, bo jest za bardzo agresywna. Chodź to ty szmato jedna, zaraz ci pokażę, co to znaczy być spoconym. Titanic uderza w górę i... To nie to straszny widok. Badacze zauważyli, że Rose i Jack po zatonięciu statku znowu jebali się po raz setny.